Witam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że tyle osób dotrwało jeszcze do tej godziny, bo jest późna, więc mam nadzieję, że będzie z energią. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem tak naprawdę temat, do którego przygotowywałem się 6 lat. Na rynku kryptowalut jestem 6 lat i 6 lat uczyłem się na tym rynku realizować zyski. Tak naprawdę pierwsze lata na rynku kryptowalut były dla mnie mega, mega trudne. Gdzieś tam nie miałem żadnych wyników, natomiast ta hossa, która była, bo podobno już się zakończyła, tak przynajmniej jak rozmawiam z ludźmi, to wszyscy mówią, że jesteśmy w bessie, była dla mnie wyjątkowa, dlatego że stworzyłem kilka zasad, więc chciałbym Wam pokazać moją historię na rynku krypto, tak naprawdę jak u mnie to wszystko wyglądało i jak doszedłem do wyników, które są dobre dla mnie, ważne dla mnie i uważam, że gdzieś tam były dość duże. Najpierw pierwsza taka rzecz, słuchajcie, której ja nie potrafiłem robić, jak dołączyłem na rynki finansowe, to nie potrafiłem odróżnić profitu od zysku. Ktoś wie, jaka jest różnica?
Zysk jest zaksięgowany, a profit to może być tylko ta zielona cyferka na naszym koncie.
Dokładnie tak, brawo. Czyli możemy tutaj tak sobie przyjąć, że oczywiście zysk to jest zrealizowany profit. No i teraz, jak ja wystartowałem, słuchajcie, na rynku, to ja miałem bardzo dużo profitów. Bardzo dużo profitów, miałem te cyferki na portfelu, zaraz pokażę Wam dokładnie to na liczbach, bo to nie jest żadna tajemnica, ale myślę, że gdzieś tam da nam to pewien obraz. Natomiast przez te lata po prostu nauczyłem się na tym rynku realizować zyski, czego niestety nie robi większość inwestorów. Osoby, które oglądają mnie na YouTubie, śledzą na Twitterze, są na naszych grupach, na Telegramie nawet wiele, wiele lat, nie potrafią realizować zysków, więc będzie trochę ostro, ale tak ma być, bo dzięki temu, mam nadzieję, będzie to zapamiętane.
Czołem, mój drogi widzu. Z tego miejsca serdecznie Cię zapraszam na wydarzenie inne niż do tej pory organizowane przeze mnie. Zapraszam Cię 4 lutego do Wrocławia na Kryptosphere, czyli konferencję edukacyjną poświęconą kryptowalutom. Pierwsze wydarzenie tego typu na Dolnym Śląsku. Szczegóły już niebawem na stronie www.kryptosphere.pl. Pamiętaj, nie może Ciebie zabraknąć. Do zobaczenia!
I drugie pytanie, już ostatnie i potem już będę ja mówił więcej. Co jest łatwiejsze, kupno czy sprzedaż? Ktoś powiedział sprzedaż, no to brawo, bo dla mnie całe życie łatwiejsze było kupno. Ja całe życie kupowałem na rynku kryptowalut, ale nigdy nie sprzedawałem i dlatego nie miałem zysków. Słuchajcie, to jest taki cytat, który tak naprawdę sobie ostatnio wymyśliłem. Możesz posiadać wiedzę na temat rynku kryptowalut, mieć poukładany portfel, ale jeśli nie nauczysz się kontrolować swoich emocji, to niestety nie będziesz miał żadnych wyników. I teraz bardzo ważne jest to, że wszyscy się edukujemy. Ktoś siedzi w srebrze, w złocie, ludzie siedzą na rynku akcji. Natomiast to, co jest najważniejsze, ta najważniejsza bitwa rozgrywa się zawsze w waszej głowie.
I teraz możesz oglądać najlepszych youtuberów, możesz czytać najlepsze książki o inwestowaniu, możesz jeździć na eventy takie jak ten, natomiast jeżeli nie zaplanujesz sobie pewnych rzeczy, jeżeli nie nauczysz się kontrolować emocji, które na rynku kryptowalut szczególnie są bardzo duże, bo jak wiecie, ten rynek dużo bardziej gdzieś tam jest ruchomy niż rynek klasycznych akcji, bo na rynku kryptowalut w parę dni wszystko może spaść do zera, prawda, Maciej? Tak jak Luna na przykład, w którą wiele osób, słuchajcie, inwestowało, co na rynku akcjach jest dużo trudniejsze, no to niestety tych wyników po prostu nie będzie. No i teraz tak szybko chcę Wam pokazać tak naprawdę, na czym ja wypracowałem te swoje zasady. Więc ja dołączyłem na rynek krypto lipiec, sierpień 2017, byłem przedsiębiorcą, prowadziłem własną działalność gospodarczą i szukałem różnych opcji, gdzie tutaj swoje ciężko zarobione pieniądze, kto prowadzi własny biznes, to wie, że nie jest to proste, żeby sobie zainwestować. Kiedy ja dołączałem na rynek krypto, Bitcoin kosztował między mniej więcej 2 a 3 tysiące dolarów. To była taka wycena. Natomiast Bitcoin wtedy dla mnie nie był w ogóle ważnym aktywem. Miałem zerową wiedzę, de facto nie wiedziałem, co to jest. Chciałem zarabiać tysiące procent na mniejszych projektach i Bitcoina kupowałem tylko po to, żeby za niego kupić właśnie te małe projekty. Następnie grudzień 2017, pamiętam, jak siedziałem na święta z tym swoim portfolio i to wszystko eksplodowało, dlatego że Bitcoin poszedł na nowe ATH, które było właśnie na poziomie 19 tysięcy i mój portfel z 7 tysięcy złotych, to była taka moja jedyna inwestycja, to był taki kapitał, który byłem w stanie zaryzykować na tym rynku, urósł do ponad 100 tysięcy złotych, tak? 120, 130, już nie pamiętam. No i teraz słuchajcie, chcę Wam teraz pokazać, jak się wtedy czułem. Bo jeżeli jesteście na rynku, jeżeli jesteście inwestorami, to zakładam, że kiedyś będziecie mieli jakieś zyski, nie profity. Więc warto przygotować swoją głowę. Jeżeli chodzi o mnie, radość, euforia, podniecenie. Uważałem, że słuchajcie, tak naprawdę rynek jest niesamowity, a ja trafiłem w coś, o czym jeszcze nikt nie mówi, dlatego że jest jeszcze mało portfeli, mało gdzieś tam projektów, nie ma hype'u, niewiele osób z mojego otoczenia gdzieś tam w kryptowaluty inwestuje, więc uważałem, że jestem jednym z pierwszych i uważałem, że odkryłem, słuchajcie, niesamowitą rzecz i trafiłem w idealny czas, bo to mało czasu, lipiec, sierpień, a grudzień z 7 tysięcy na 140 i tak naprawdę uznałem, że jestem po prostu dobry. Natomiast rynek mnie szybko i życie mnie zweryfikowało, słuchajcie. Rok 2018, mamy załamanie na rynku kryptowalut. Bitcoin w grudniu 2018 spada na 3000 dolarów. No i teraz chcę Wam pokazać, jak będziecie się czuli, jak Wasze portfele będą spadać. Bo ja tak się czułem i wiele osób tak się czuło. W momencie, kiedy mój portfel spadł 20%, zaraz odbije. No przecież to the moon idziemy. Mam najlepsze projekty. Te projekty mają zmieniać świat. To jest nowa technologia. To jest coś fantastycznego. 30%. Spokojnie, co to jest 30% na rynku krypto? Jak w parę miesięcy urosło z 7 na 140, 70%. Nie ma sensu sprzedawać. No 70% spadło, miałem 100, 120 tysięcy, zaczynałem z 7, po co posprzedawać? Dzisiaj większość tych projektów nie ma, a włodarze tych projektów siedzą w lesie, w szałasach. Tak to wygląda, miałem kilka takich projektów. No i słuchajcie, Smutek, rozpacz, żal, złość. Ten rynek nie jest dla mnie, nie miałem żadnej edukacji, bo byłem wtedy na wielu płatnych grupach, czyli zamiast się edukować, zamiast się uczyć rynku kryptowalut, to po prostu kopiowałem te informacje, które dostawałem. Teraz też wiele osób tak robi, dlatego nic nie zarobi na tym rynku, bo trzeba się cały czas edukować. No i słuchajcie, co wtedy sobie pomyślałem? Że ten rynek jest po prostu nie dla mnie. Że na rynku kryptowalut nie da się zarabiać. Że nigdy w rynek kryptowalut nie wejdzie wiele osób. Że nigdy kryptowaluty nie będą masowe i powszechne i wręcz potem się mówiło, że oczywiście kryptowaluty to scam, że bitcoin to scam i był to dla mnie smutny czas. Natomiast zacząłem się zastanawiać, czy to jest tak, że to jest wina rynku, czy wina moja. I teraz w tamtym czasie wiele osób, które ze mną zaczynało, odpadło z tego rynku i nigdy na niego nie wróciło. Natomiast ja uznałem, że moim problemem był przede wszystkim brak edukacji, brak planu, brak celu i brak gotowości do realizacji zysków. Dlatego, że ja nie byłem gotowy, żeby taką kwotę po prostu zrealizować. No i słuchajcie, 2019 rok, zacząłem szukać ludzi, którzy myślą tak jak ja, którzy stracili też duże pieniądze, to fajnie łączy, jak szczególnie gdzieś tam się z kimś spotyka, mówi, straciłeś? No ja też, ale zajebiście, nie? Straciliśmy pieniądze na tym rynku, bo jak ktoś zarobił, to już tak fajnie z nim się nie gadało, nie? No i słuchajcie, rok 2019 powstaje kryptoekipa, obecnie wiele tysięcy osób w całej Polsce, ludzie, którzy przede wszystkim się edukują, więc to jest nasza misja, ale o kryptoekipie nie będę mówił. I teraz tak, żeby mieć obraz tego, co się wydarzyło, tak? 2017, idziemy z 3 na 19, potem mamy rok 21, ATH na Bitcoinie 69 tysięcy dolarów i teraz mamy znowu ten spadek, chyba jest 19, bo sprawdzałem parę minut temu, ale być może jest już więcej, czy 20, 20 chyba jest, jest ok. Więc słuchajcie, o 21. Więc tak to mniej więcej wyglądało, więc przede wszystkim ten rynek nie jest stabilny, ale to bardzo dobrze, bo gdyby ten rynek był stabilny, to byśmy na nim po prostu nie zarabiali. I ta pewna analiza pokazuje, że tak naprawdę mamy prawo dzisiaj opierać się na pewnej cykliczności. Oczywiście rynek lubi zaskakiwać, bo jeżeli byłby prosty, to gdzieś tam ciężej byłoby zarabiać. No i teraz słuchajcie, ja uznałem po tej przegranej hossie, po tych straconych pieniądzach, wziąłem się za edukację, że każda kolejna hossa będzie mocniejsza fundamentalnie. Czyli uznałem, że daję sobie czas, liczę na cykliczność Bitcoina. Na razie to się potwierdza, w każdej kolejnej hossie Bitcoin przebija swoje ATH. Teraz wiele osób czeka na halving, no bo wiadomo, po halvingu to the moon. Więc uznałem, że jeżeli przetrwam na tym rynku i przerobię całą bessę, wiecie czym jest bessa? Dzisiaj wiele osób boi się bessy. To jest tak jak Piłkarze. Żeby rozegrać dobry sezon, trzeba się przygotować. Sezon przygotowawczy, tak? Niektórym drużynom to się nie udaje, szczególnie polskim. Czyli słabo pracują. Natomiast ja przepracowałem tą bessę i wiecie, co jest najfajniejsze? W momencie, kiedy ja odbudowywałem swój portfel, to modliłem się o to, żeby nie przyszła hossa. Dzisiaj pytało mnie z 20 osób, kiedy hossa. Po co hossa, jeżeli wy nie macie zbudowanego portfela? Ja w momencie, kiedy nie miałem jeszcze portfela, to chciałem, żeby bessa trwała jak najdłużej, żeby zbudować portfel i na nim zarobić. Dzisiaj podchodzą do mnie osoby, które mają 200-300 dolarów w portfelu, 40 projektów, pytam mnie, kiedy hossa. Najpierw trzeba zbudować portfel i wtedy, słuchajcie, można czekać na hossę. No i teraz, słuchajcie, jak się tak naprawdę przygotować do realizacji zysków? Nie jest to proste, nie jest to proste, ale jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia. Przede wszystkim trzeba mieć swój plan. Jeżeli wysyłamy dzieci do szkoły, to po to, żeby skończyły jakąś szkołę, potem poszły na studia. Jeżeli kupujemy mieszkanie, to po to, żeby w nim mieszkać. Jeżeli kogoś poznajemy, kobietę albo mężczyznę, to w zależności od tego, jakie kto ma preferencje, to po to, żeby na przykład zbudować z nim związek czy rodzinę. A wiecie, jakie ludzie mają podejście do inwestowania? Po prostu kupują. I nie mają żadnego planu. A to jest tak ważne, jak to, co robimy w życiu. No i teraz pierwsze pytanie, na które ja sobie odpowiedziałem, to po co inwestuję? Po co zainwestuję pieniądze, które ciężko zarobiłem w innym gdzieś tam biznesie, tak? Druga rzecz, jaki jest cel inwestycji? U mnie to była prosta rzecz. Jeździłem dwudziestoparoletnim samochodem i powiedziałem, że jak hossa wypali, to kupię sobie nowe auto. I tak zrobiłem, bo to zapisałem. I teraz w momencie, kiedy Bitcoin był na ATH, ja nie wyczułem tego szczytu, dlatego że nigdy nie szukam szczytów i dołków, ale w momencie, kiedy mój portfel eksplodował do bardzo dużych kwot, otworzyłem sobie notes i sobie zobaczyłem. Tak, masz kupić samochód, to jest ten moment i masz fundusze. I zrealizowałem zyski, a ludzie czekali na 100 tysięcy na Bitcoinie. I to jest ta różnica, ale ja sobie te cele zapisałem. Zapisałem sobie wyraźnie, po co inwestuję. Jaka jest długość inwestycji. Mega fundamentalna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że ludzie dzisiaj inwestują nie swoje pieniądze. Biorą kredyty, pożyczają, a skąd wiecie, kiedy będzie kolejna hossa? Nie wiemy tego. Więc trzeba sobie dać czas. Musisz wiedzieć, na ile czasu możesz zamrozić pieniądze, które gdzieś tam zarobiłeś. To jest mega ważna rzecz. To wszystko trzeba sobie zapisać. No i przede wszystkim, jaki zysk Was interesuje. To jest coś, co jest dzisiaj moim zdaniem największym problemem na rynku kryptowalut. Dlatego, że oglądacie Waszych ulubionych youtuberów, influencerów, śledzicie ludzi na Twitterze i jak ci ludzie nie realizują zysków, to Wy też nie. Tylko że ja jako influencer, że nie uważam się za influencera, no ale prowadzę social media, mogę nie sprzedać jednego projektu, o którym napiszę, a sprzedać 20 innych. I teraz, jeżeli nie będziecie mieli określonego swojego zysku, a będziecie kopiować te osoby, które mają zupełnie inne portfele i będziecie naśladować te pozycje, nigdy na tym rynku nie zrobicie żadnych wyników. To jest twój portfel, to są twoje zyski i twoje straty. Jak ktoś pisze mi inaczej, to go od razu banuję. Dlatego, że ludzie kopiują i nigdy nie będą zarabiać. Więc to jest, słuchajcie, mega ważne. Po co inwestujesz? Jaki masz cel inwestycji? Jaka jest długość inwestycji i jaki zysk Cię interesuje. No i teraz Te błędy, które ja popełniałem. Przede wszystkim kopiowanie. Praktycznie cały 17 i 18 rok skakałem po grupach, płaciłem wtedy po 0,2 bitcoina, po 0,3 bitcoina, żeby dostać się do grupy, żeby ktoś mi wypisał projekty, które mam kupić. Bo ja nie miałem wiedzy, nie umiałem tego sprawdzać i nie szukałem informacji. Druga rzecz, słuchajcie, to jest oczywiście te FOMO. I teraz pamiętam doskonale, bo ta hossa na altcoinach była zupełnie inna niż ta poprzednia. To znaczy nie mieliśmy takiego wzrostu, że wszystko rosło, tylko było jednego dnia BNB, drugiego dnia CRO, trzeciego dnia Chiliz i kilka innych pozycji. No i teraz, żeby nie dać się wciągnąć w te FOMO, bo FOMO działa tak, że kiedy Bitcoin szedł do góry, kiedy rynek altcoinów eksplodował, to na nasze grupy dochodziło po 300 osób dziennie. Gdzie dzisiaj są te osoby? 300 osób dziennie. I pytały, co kupić. Dzisiaj nikt do mnie nie dzwoni, nie pyta, bo podobno rynek kryptowalut umarł. Więc żeby nie dać się wciągnąć, słuchajcie, w te FOMO, musicie mieć swój plan. Jeszcze raz wracamy. Swoje cele. Określone swoje pozycje, swoje poziomy realizacji zysku. To jest mega ważne. Kolejna rzecz, słuchajcie, brak podziału portfela. Jeżeli chcesz mieć pozycje, których nie sprzedajesz, nie wiem, przyjmijmy, że wierzymy, że Bitcoin jest pozycją długoterminową, że rzeczywiście będzie rósł w kolejnych cyklach i że można zbierać sobie go na emeryturę. Ale jest jedna zasada, którą sobie wypracowałem w tych latach. Jeżeli mam w portfelu pozycje, które mają leżeć u mnie 5 czy 10 lat, to muszę mieć takie, które sprzedaję, żeby na bieżąco zarabiać na tym rynku. A ludzie idą albo w jedną, albo w drugą. Albo hodlują 100% portfela, albo wszystko za wcześnie sprzedają. Bo czasami trzeba mieć cierpliwość do altcoinów. Słuchajcie, kolejna rzecz, zbyt duża ilość projektów. To jest coś, co zabija praktycznie każdego inwestora, dlatego że w pewnym momencie musisz określić, jakim chcesz być inwestorem. No i teraz, jeżeli jesteś osobą, która ma rodzinę, ma trójkę dzieci, pracuje na dwa etaty i nie ma czasu dla rynku kryptowalut, bo tutaj jest prosta zasada. Żeby więcej zarabiać, trzeba się więcej nauczyć. To jest tak jak w szkole. Jeżeli ktoś nie ma czasu dla rynku, nie potrafi oddać swojego czasu, wymienić go na edukację, to nie może mieć dużego portfela, nie może mieć 100 projektów, bo nie będzie w stanie ich śledzić. I takich osób mieliśmy setki, słuchajcie, które pracowały na dwa etaty, pracowały za granicą i tak naprawdę po 2 miesiącach się odzywały, ale jak to już się hossa skończyła? A ja nic nie sprzedałem, bo nie miałem czasu śledzić. I to jest podstawowy błąd, więc jeżeli ty dzisiaj masz mało czasu, a jednak chcesz wejść na rynek kryptowalut, bo rynek kryptowalut to jest najlepszy rynek, jaki jest. Złoto, srebro, nieruchomości to nie jest dla każdego. Ja uważam, że krypto jest dla każdego, dlatego że krypto może być trampoliną do tych innych rzeczy, które są fajnych rzeczy biznesowych, które są pokazywane na tym właśnie evencie, tak? Natomiast na początku musisz określić, jeżeli masz więcej czasu, chcesz oddać rynkowi więcej swojego czasu, możesz dopiero wchodzić w kolejne projekty. A jak nie, kupujesz fundamenty. Kupujesz fundamenty. Dla jednego to będzie Bitcoin, dla jednego Ethereum, dla kogoś Solana, Tao. Są też takie osoby, które inwestują, więc tego jest dużo. No i teraz słuchajcie, to co jest takim największym błędem inwestycyjnym, jaki można zrobić, to odpaść z rynku wtedy, kiedy jest zły sentyment. Żeby na rynku kryptowalut wytrzymać i zrobić w kolejnym cyklu dobre wyniki, no bo ja przeżyłem jedną hossę, bessę, hossę i bessę. I to wystarczyło, żeby zrobić dobre wyniki. Natomiast w tym momencie większość ludzi odpadła z rynku. No bo Bitcoin spadł, wszystko pospadało. A teraz jest czas właśnie, słuchajcie, na budowanie portfela. To bessa jest czas, kiedy jest trochę wolniej, trochę spokojniej. To jest czas, kiedy naprawdę można się dużo nauczyć. I to jest czas, żeby zacząć coś robić, jeżeli ten rynek Was interesuje, bo jeżeli nie, to lepiej monety zbierać z NBP po 20, te srebrne na przykład. Natomiast dla mnie fundamentem jest to, że w momencie, kiedy mamy zły sentyment, kiedy ludzie przestają oglądać moje filmy, kiedy ludzie przestają pisać do mnie wiadomości, bo w hoście miałem po 50-60 wiadomości dziennie. Twitter, Facebook, teraz po 2, po 3, czyli gdzieś tam to zainteresowanie spadło. Natomiast dobry inwestor musi utrzymać zainteresowanie rynkiem, nieważne w jakim on jest miejscu. I to jest bardzo ważne, dlatego że prawdziwe fortuny rodzą się w bessie. To w bessie kupujemy projekty albo czekamy na projekty, które dopiero przyjdą i to one mogą zrobić dobre wyniki. A ludzie robią odwrotnie. To jest proste. Kupujemy kiedy? Kiedy jest tanio czy drogo? Tanio. No to dlaczego wszyscy kupowali
To nie jest proste, to nie jest proste. Kupujemy, kiedy jest drogo, bo jest FOMO.
Tak jest. Dlatego słuchajcie, trzeba...
Włączanie się pod trend u niektórych popularności.
Zgadza się również.
Ja się z tym nie zgadzam.
Ale... Okej, to jeszcze pogadamy na afterze. I teraz zobaczcie jedną rzecz. W jaki sposób nie dać się złapać na te FOMO? No w takie, że zapisałeś sobie, jakie masz cele na rynku krypto. Bo jeżeli nawet rynek będzie mega wyhypowany, a ty zrobisz na swoim portfelu 400% i tak chciałeś, to zrealizujesz zyski. Nie będziesz patrzył na Tomczyka, czy na innych influencerów, czy na inne osoby z rynku krypto. Więc jedyną obroną przed FOMO dla mnie był mój notes. Mój zwykły notes taki z Biedronki kupiony za 10 zł, gdzie miałem zapisane, że jeżeli jeszcze kiedykolwiek na rynku zarobię powyżej 140 tysięcy, czyli tam 100, to co straciłem wcześniej, to zrobię realizację zysków. I tak zrobiłem. I robiłem to poziomami. Więc to jest bardzo ważne. Nie chcecie dać się złapać w FOMO? Zapiszcie swoje poziomy. Mój portfel jest inny niż twój, bo ja obracam innym kapitałem. I teraz słuchajcie, trzeba się zastanowić, dlaczego w ogóle trzeba te zyski realizować. W jakim miejscu jest ten rynek? Bo brnięcie w projekty bez realizacji to jest koniec dla portfela. I teraz tak, przede wszystkim ja doszedłem do takiego wniosku, że działam na nowym i zmiennym rynku. Jeżeli ten rynek jest nowy i zmienny, to po pierwsze biorę pod uwagę, że przyjdą nowe projekty, które będą lepsze od tego, które ja mam w portfelu. Z lepszym teamem, zgarną lepsze granty, bo teraz dużo ekosystemów wypłaca dużo większe pieniądze niż w roku na przykład 20. Więc ja zawsze zadaję sobie pytanie, jeżeli nie sprzedaję jakiejś pozycji, którą mam w proficie jeszcze, Jaka jest szansa na to, że narodzi się nowy projekt, który będzie lepszy od mojego? Wiecie, jaka zawsze jest odpowiedź? Duża. Drugie pytanie, które sobie zadaję, co się może z tymi projektami wydarzyć, to jest pytanie, czy jeżeli nowi ludzie dołączą na rynek kryptowalut, nowi ludzie dołączą na rynek kryptowalut i powstaną te nowe projekty, które będą miały marketing, reklamę, dobry team, to czy ci ludzie będą kupować te projekty, które trzyma 90% ludzi na stracie, od nich będą kupować, czy będą kupować nowe projekty? I doszedłem do wniosku, że będą nowe kupować. Dlatego zmienność rynku, to, że ten rynek jest nowy, powoduje to, że cały czas powstają nowe projekty, których jest za dużo, więc trzeba realizować z nich zyski, żeby coś zostało ci z tego projektu. Druga rzecz, oczywiście opieramy się na cykliczności rynku. Pamiętam, kiedy mieliśmy bitcoina na poziomie 55 tysięcy, napisałem na Twitterze, nic nie może przecież wiecznie trwać. I sprzedawałem kryptowaluty. Dlatego, że mam prawo dzisiaj opierać się na cykliczności rynku. Jest hossa, jest bessa, jest ATH, jest minus 90, albo tak jak teraz, minus 70% od ATH. Oczywiście to, czy ten rynek nas zaskoczy, tego nie wiemy. Nie wiemy, czy będzie kolejne ATH na Bitcoinie, ale mamy na razie prawo opierać się na tej historii. O tym fajnie też CryptoBirk mówił, tak? Więc jeżeli ja biorę pod uwagę, że rynek jest cykliczny i Bitcoin już historycznie spadał kilka razy po 70, 80, 90%, to domniemywam, że tym razem będzie tak samo, więc realizuję zyski. Kolejna, słuchajcie, sprawa, każdy cykl na rynku kryptowalut, wnosi nowe trendy. I teraz, jeżeli ja jestem inwestorem, który działa kilka lat, ja nie mogę dopuścić do sytuacji, że jeżeli przyjdzie nowy trend na rynek kryptowalut, to ja nie będę miał kapitału. Bo najwięcej zarabia się na nowych trendach. To, że tak zarabialiśmy na NFT-kach, to dlatego, że byliśmy do tego przygotowani. To, że działki w sandboxie tak wystrzeliły, byliśmy do tego przygotowani. I teraz zastanawiamy się wszyscy, i wy jako społeczność, i my jako inwestorzy, co będzie tym nowym trendem. Co będzie nowym trendem pod hossę. Ktoś mówi sztuczna inteligencja, trzeba szukać projektów. Ktoś mówi sport i blockchain, trzeba szukać projektów. Ale brak realizacji zysków doprowadzi cię kiedyś do miejsca, że nie będziesz miał kapitału na nowe trendy, a stare się skończą. I twój projekt, który trzymałeś i nie zrealizowałeś, wypadnie właśnie z tego trendu. Kolejna rzecz, słuchajcie, projektów jest za dużo. Pamiętam te rozmowy godzinami z wieloma z was, z Maćkiem też, kiedy rozmawialiśmy, jak to możliwe, że ten projekt nie ma nic, a zrobił taką kapitalizację. Jak to jest realne? I teraz, jeżeli odnosimy to do rynku klasycznego, gdzie również wiele działalności gospodarczych upada, gdzie upada wiele firm, a ten rynek jest jeszcze bardziej ryzykowny, to to, że upadnie projekt, który mam w portfelu, jest bardzo duża szansa na to. Dlatego realizuję zysku. I to, co doszedłem, słuchajcie, do wniosku po upadku Luny, po tym jak Celsius zawiesił wypłaty, to to, że na tym rynku nie ma specjalistów. Oczywiście są specjaliści od blockchaina, są specjaliści, którzy od technologii, ale nie ma specjalistów od tego, w którym kierunku pójdzie rynek.
Wielkie ekosystemy, Luna, wielki ekosystem, pach nie ma, miliony dolarów. Wyparowało, wiele osób straciło pieniądze. Celsius, gdzie CEO Alex Maszyński był w najważniejszych telewizjach, cieszył się mega zaufaniem. Gdzie on dzisiaj jest? Bo ja nie wiem. A mam zamrożone środki tam jeszcze. Więc uznałem, że skoro rynek jest nowy i zmienny, to nie może być na nim specjalistów. Dlaczego? Dlatego, że przyjdą nowe trendy i nowe produkty, na które my nie jesteśmy jeszcze do końca gotowi. Mało tego, pojawią się osoby, które będą chciały zarabiać na tym, żeby jakiś ekosystem rozwalić. Tak jak było w przypadku Luny. To jest coś, co sobie wypisałem i jak któryś mój projekt, przykład Matika. Ja w Matika wierzę, Polygon, niesamowity ekosystem dla mnie. Wierzę, że on w hossie zrobi dobre wyniki. Kupowałem po 0,33. Ostatnio zrobiłem tweeta, że sprzedałem 90% pozycji. Dlaczego? Bo dla mnie razy 3 w tym czasie, kiedy ja ostatnio w ogóle prawie nie zarabiam na rynku, bo wszystko jest w dole, to był mega zysk. Razy 3 pasuje. Zrealizowałem i pewnie odkupię, bo zazwyczaj tak jest. No i teraz słuchajcie, jak realizuję zyski. To jest coś, do czego doszedłem. Przede wszystkim staram się uśredniać. Nigdy nie sprzedaję mojej pozycji w jednej transakcji. Dzięki temu łapię różne poziomy. Zazwyczaj wszystkie poziomy sprzedaży, to też nie jest temat na dzisiaj, są wyższe od tego, jaka potem cena jest w bessie. Ale nigdy ani nie kupuję nigdy w jednej transakcji, ani nie sprzedaję. Staram się uśredniać cenę. Sprzedaż zaczynam od pasywek. Jeżeli mam projekty, na których mogę zarabiać pasywnie, mogę je stakeować, mogę dodawać token do płynności i token zaczyna rosnąć i przychodzi hossa, to nie muszę dotykać tego głównego portfela, tylko zaczynam sprzedawać te tokeny, które pasywnie zarobiłem z danej pozycji. I przede wszystkim sprzedaję, kiedy inni kupują. To myślę, że znacie, dość proste. Ktoś kupuje, ja sprzedaję. Prosta rzecz. Bo wtedy, kiedy wszyscy pytają, kiedy widzimy duże kapitalizacje, kiedy widzimy, że Doge wyprzedza Polkadot, kiedy widzimy przewartościowany rynek NFT, gdzie nie ma tam jeszcze wartości, widzimy, że NFT-ki idą w kosmicznych cenach, to znaczy, że coś jest nie tak z tą technologią. I to był czas, że trzeba było się wyprzedawać. No i teraz słuchajcie, na koniec dwa cytaty. Warrena Buffetta myślę, że znacie. Historia uczy, że ludzie nie wyciągają z niej wniosków. Dokładnie tak. I teraz ja po tej przegranej hossie po prostu wyciągnąłem wnioski. Zacząłem patrzeć na swój portfel, na kapitał, który mnie interesuje, na zyski, które mnie interesują. Mimo że oglądam youtuberów, którzy mają po 200, po 250 tysięcy zasięgów, Amerykanów, ale ja patrzę na swój portfel i patrzę, jaki profit mnie interesuje. Czyli chciałbym, żebyście zapamiętali, że musicie mieć swój plan, swój cel i patrzeć zawsze pod kątem portfela. I mam jeszcze jeden cytat Warrena Buffetta, o którym mało kto mówi. Moim zdaniem jest kosmiczny. Nie każdy sobie przeczyta po cichu i wyciągnie swoje wnioski, ale to jest prawda. Być może trochę brutalny, ale on oddaje, jak działa rynek. Dokładnie, słuchajcie, dokładnie tak działa rynek. Cierpliwość, systematyczność, konsekwencja. To są trzy cechy, które doprowadzą Was do dobrych wyników. Dziękuję.